Jeśli chciałbyś szybko i tanio kupić coinsy oraz otrzymać 5% zniżki, a także w przyszłości płacić za pomocą PaySafeCard, zapraszam na Solo Gaming, link w opisie. Siemanko ludzie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Paczkowej Ruletki. Przed nami następne spotkania. Ja tutaj sobie muszę tylko troszkę dorzucić kontraktów, no i za chwilę zagramy pierwsze spotkanie dzisiaj. Jest to szósta liga. Mam na razie 3 punkty, zagrałem dopiero jeden mecz, więc pora walczyć o piątą ligę. No w dzisiejszym odcinku jeszcze na pewno się nie uda, ale w przyszłych może jak najbardziej, także 3 punkty to najważniejsze, co muszę teraz zdobyć, ale pierwsze uzupełnijmy skład. Mamy pierwszego przeciwnika, Montberg FC. Ja chciałbym zagrać w tych czarnych. O, super, idealnie pasuje. Zobaczmy tylko jego skład. Co my tu mamy? 100% zgrania. O cholera, Neymar, Suarez, Hulk. Hulk bez zgrania, ale nie wiem dlaczego go tak tam ma. W sumie trochę dziwnie, ale może mu się gra dobrze tak. Obrona, jeszcze na CB mamy Mascherano. I Piqué. Kurczę, no. Jestem ciekaw, jak mu to wyjdzie. Jak mi to wyjdzie. Mało, ale to powinno być 1-0. Pięknie do Sirigu obronił. Nie było spalonego Palacio! Jak to nie weszło? Tam był błąd obrońcy chyba, nie? No, dawaj, to ma być gol. Aj, zablokowany. Teraz. No to Arnolda i uderz! 1-0, pięknie to rozegrałem. Arnold. Słaby, ale strzela. O, i Turbę. On jest lewonożny, to wybaczam. I Turbę wybaczam ci tym razem. To jest gol, to jest gol. Suarez się pomylił? Nie, Hulk to był, jeszcze na lewej nodze miał. <laughs> Adziok spiny. <laughs> O, ale klepeczka ładna. I... Ajaj, uderz, uderz jeszcze. Uderz! Arnold na spalonym. Jakie podanie do Palacio? Palacio będzie dogoniony. No, uderz, trzeba uderzać. Nie lewo, mi nie tak. Do przerwy wynik 1-0. 9 moich strzałów, 5 celnych. Tylko jeden strzał celny mojego przeciwnika. I tutaj trzeba zrobić zmiany. Za Arnolda wejdzie tradycyjnie Sessegnon, także mam nadzieję, że da dobrą zmianę tak jak ostatnio. No i zobaczymy, jak wyjdzie. Immobile. O, ho, ho, ho. I z pierwszej Palacio. Ah. Oj, Neymarito się tutaj mi rozpędził. Jeszcze będzie dobitka? Nie. O, pięknie! Sessegnon! A, machnął się. Cholera, taka ładna akcja.
Welbeck pięknie to zrobił. Welbeck górą jeszcze i mamy 2-0. Pierwsza akcja Welbecka i taka zmiana. Palacio strzela z główki. Nie, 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 nie. Łap to. O matko, co to było? I znowu do Welbecka. Kto go tam trzyma? Alves. Dani Alves, spadaj mi stąd. Welbeck jest niesamowity. 3-0. Aha. No i nasz kolega postanowił zrage quitować. Spoko, nie ma to jak rage quitować na 4 minuty przed... No, przepraszam, na 8 minut przed końcem meczu. I jak to lubi. My idziemy otwierać kolejną paczkę za 7,5 tysiąca. 7,5 tysiąca na paczce oczywiście Hazard tym razem. Ach, kto będzie w środku? Potrzebuję naprawdę jakiegoś fajnego zawodnika, a mamy Fernandesa. I Singha. Singh. 68 overall. Świetna paczka. Aha, jeszcze Starkę i stroje Argentyny i Sewilli. Zagramy w strojach Sewilli, ponieważ tutaj akurat takie białe bardzo będą pasować. Także lecimy z drugim spotkaniem, no raczej ci zawodnicy nie przydadzą mi się do niczego. Dobra, postanowiłem, że tym razem zagramy składem BPL z tą jedną zmianą, że tutaj pojawi się potem na początku meczu pojawi się zamiast Lamberta Immobile. Także spróbujemy, może tak wyjdzie. Okaże się za chwilę. No dobra, ja w białych strojach, ale nawet fajnie będzie to wyglądało. Uwielbiam te stroje Chelsea, po prostu macie zajebiste koszulki, jeśli chodzi o... Teraz jak mnie słuchacie kibice Chelsea, to zajebiste są te koszulki niebieskie. Mega mi się podobają, a to skład mojego przeciwnika. Fajny atak, fajne skrzydła, chociaż Muniaina trochę zepsuli. Na defensywnym Rakitic to też taka ciekawostka. Bardzo, bardzo szybkie skrzydła obrony, no naprawdę fajny skład, nie? Co to było, panie? 1-0, druga minuta. No Welbeck. Z woleja! Aj, spalony i tak. Palacio, Palacio, wychodzi bramkarz. Wrzuć to i Welbeck skończ, do pustej masz, do pustej stary. A nie, już jest. Kurde, Casillas się wrócił. O, ale pięknie. Na dół, na dół i do pustej, do pustej. Jest! Udało się go rozklepać. 1-1, 38 minuta. Taarabt grozi tutaj palcem jeszcze. Uczy, jak to trzeba robić Welbecka, chociaż Welbeck ostatnio dobrze gra. Co to było za podanie? Kto to w ogóle tak? Chyba Taarabt. Nie, Taarabt strzelił. Kto miał asystę, ludzie? Wlar. Dobra, pora na Sessegnon. Ojej! Panie sędzio, to jest żółta albo czerwona kartka nawet. Mogę czerwoną? Proszę. A, tylko żółta. O cholera, to może być bramka Ucza, chyba że zdąży tutaj Jest! Artur Boruc. Ale kontra, ale kontra, Ucze. Ucze, Luke Shaw, tutaj jeszcze Artur Boruc szachuje. Proszę, Boruc, ratuj. Nie blokuj Boruca, karny. To będzie karny. Nie ma nic, ale fartuch.
Nie! Król Artur po prostu broni wszystko dzisiaj. No i kolejny sam na sam. Test dla Artura. Tak. Nie wiem, czy rożny, czy nie. Nie, on po prostu nie trafił. Urwał się Bakka, został jeszcze Klisi w obronie. Szachuj tutaj, szachuj, żeby on tego nie podał. Tam na górze jeszcze jeden będzie rzucał. Nie, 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 wyjazd. Minął się z piłką. Jeszcze, jeszcze, jeszcze wybij. Cholera i 2-1, 75 minuta. Wcisnął, wcisnął w końcu mi tą bramkę na siłę po prostu. Rakitic. Pięknie, Sessegnon. Tak jest, to jest ten zawodnik, to jest ten piłkarz, który naprawdę robi przewagę. Mamy 2-2, 10 minut do końca, ja tu jeszcze będę walczył dalej. Sessegnon, Sessegnon. Sessegnon, faulowany. Panie sędzio, to był faul. Sessegnon do Welbecka, Palacio, tutaj jeszcze do Tarapta, Taarabt, Adel Taarabt. Nie! Popraw to! Pięknie, ała, aż mnie zabolał ząb. 3-2, 89 minuta, złe wybicie. Welbeck do Palacio. No i mamy 3-2. Kolejne zwycięstwo, kolejna paczka. Oby była w końcu jakaś dobra, bo po prostu na razie jest tragedia z tymi paczkami. Zresztą sami widzicie, najlepszy zawodnik meczu Welbeck, 8,5 ocena. Co najważniejsze, 3 punkty i to jest mój 9. punkt w tej lidze. Także jeszcze tylko 7 punktów i będzie awans. No dobra, EA, proszę, tak na święta. Taką fajną paczkę, od serca. Son. Son i Zan i Carvalho. 1000 końców w sumie mi to nie będzie potrzebne. Te stroje sobie od razu ustawię jako aktywne zamiast tych. Cholera, no do czego mi się może przydać Son? Zaraz zobaczę i może coś wymyślę. Stwierdziłem, że zrobię tak, że po prostu Sona będę sobie wpuszczał tutaj za Arnolda. To nie będzie głupi pomysł. Także mam nadzieję, że on się spodoba. I tutaj jedna mała zmiana. Na CDM-a wejdzie z powrotem Jorginho, 93 zgrania. Myślę, że będzie lepiej mi się grało właśnie nim. Czekajcie, to musi być tak. Okej, dobra. Widzimy się kolejnym razem. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka. Trzymajcie się, na razie i piona.